Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w poniedziałek z Piły. Tak. Nie wiem, czy coś Piły, czy nie. Pogoda, powiem Wam, taka nie najgorsza. Chociaż nie ma upału, więc jest dobrze. Ale też nie ma jako takiego słońca. Wybrałam się jako pasażer, myślałam, że sobie gdzieś coś zwiedzę, a tu się okazuje, że chyba nie za bardzo będzie możliwość w ogóle zwiedzenia czegokolwiek. Ja, jak widzicie, koszulkę z Pepco na sobie. Tak właśnie myślałam, że może Pepco gdzieś tam odwiedzę po drodze. Kurde, coś mi mgłę mam po prostu za oczami. Tak, ja, słuchajcie, oczywiście w drogę jak się wybieram, to nie może zabraknąć. I zaraz Wam coś pokażę. Tylko się do tego dostanę. Oczywiście zabrałam książkę do czytania, no bo planuję sobie poczytać. A ja mam tutaj swój mały miks na drogę. Zawsze jak gdzieś jadę dalej, to oczywiście w pojemniczku musi być zdrowsze takie, wiecie, jedzonko. Nie zawsze takie jakieś niedobre. I tak, co my tutaj mamy? Mamy, słuchajcie, tak patrzę, bo stoimy w takim miejscu, nie wiem, czy słychać zresztą awaryjne. Mamy orzechy nerkowca, które widać, morelki, które też będzie z góry widać. I to jest to pieczywko, to jest pieczywko z Biedronki, które pokazywałam Wam w jakimś holu zakupowym. Jakimś tam był hol. Słuchajcie, te pieczywko jest po prostu rewelacyjne. Ja myślałam, że ono będzie bardziej twarde, ale nie. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. I w drogę jak najbardziej. Ja nie brałam dużo, bo to wzięłam głównie, wiecie, jak będę sobie książkę czytała i będę chciała pochrupać, żeby nie łapać za coś słodkiego. Chociaż szczerze powiedziawszy, w domu nie miałam nic konkretnego słodkiego, na co miałabym ochotę, co chciałabym po prostu zjeść. Książkę zaczęłam czytać. Książkę zaczęłam już wczoraj czytać. Co prawda wczoraj tylko przeczytałam jeden chyba rozdział, bo no tak jakoś wyszło. Książka to jest Harlan Coben, tak? W domu. Taka troszeczkę ten pierwszy taki rozdział taki troszeczkę zagmatwany i może gdyby lepszy był wstęp, to przeczytałabym więcej, a tak jak mówię, on taki troszeczkę dziwny. Mam nadzieję, że się później akcja jakoś rozwinie. No wzięłam sobie do poczytania, więc mam nadzieję, że coś tam uda się, wiecie, przeczytać, chociaż różnie to bywa. No, do później.
I co, słuchajcie, powiem Wam, lipa, jedna wielka lipa. My już tutaj stoimy półtorej godziny i niestety cały czas stoimy i nic się nie dzieje, nic się nie ruszyło, nic nie poszło wiecie, do przodu kompletnie. Baliśmy się tylko przejść, jak na złość żadnej żabki, żadnej biedronki, żeby coś, wiecie, cieplejszego sobie zjeść. Kompletna dziura w tym miejscu, w którym jesteśmy. Mam nadzieję, że to się jakoś szybciej troszeczkę rozwinie, bo powiem Wam, a jak nie, to po prostu za chwileczkę się położę i pójdę spać. Odeśpię nockę, którą miałam kiepską. Albo po prostu wezmę się za książkę, także trzymajcie kciuki, żebym do wieczora dotarła do domu i powiedziała Wam miły happy end po prostu. Słuchajcie, jest po 12. Dalej kwitniemy od 8. No, chwilę po 8 jakoś tak. Ech, wesoło. Ja co prawda przeczytałam trochę książki, ale momentami mnie po prostu tak zamula, że nie jestem w stanie czytać. Zresztą zaczęło się robić ciepło. Ja w długich spodniach, bo stwierdziłam, no rano było zimno, zapowiadali znowu cały tydzień, wiecie, taki troszeczkę chłodniejszy, więc wzięłam tylko tutaj moją bluzę. Z bluzę, mówię, można zawsze założyć, zdjąć, w zależności jaka jest pogoda. No a spodnie, mówię, założę dłuższe, no bo dobra. Mogłam założyć jednak krótsze albo wziąć na przebranie, bo czuję, że słoneczko zaczyna wychodzić i zaczyna robić się ciepło. Przepraszam. Także ja za chwileczkę chyba sobie wciągnę mój pojemniczek z dobrociami. Jakąś morelkę. Chyba nie mam nic do picia nawet. A tutaj nie ma za bardzo sklepów dookoła. To naprawdę niby taka, wiecie, osiedlowa droga, a zadupie niesamowite po prostu. Ale mam nadzieję, że dam radę. A tak w ogóle wyjazd zrodził się dlatego, ponieważ bite 4 miesiące siedziałam z dziewczynami i szczerze powiedziawszy uznałam, że należy mi się chwila relaksu i odsapnięcia od czterech ścian, od domu. Nie wiem, po prostu te 4 miesiące od 9 marca siedzimy właściwie w domu. No.
Gołębie zaloty. Piękny widok. Dzień dobry już we wtorek, kochani. Tak, był poniedziałek, nagrywałam coś z drogi i myślałam, że będzie happy end. I to też Wam nagram. Na sam koniec okazało się jednak inaczej. Moim happy endem było wzięcie tabletki. Dzięki niej mogłam spokojnie zasnąć. Ból głowy tak mocno nie dokuczał jak ból oczu. Nawet mruganie sprawiało mi ogromną przyjemność, <laughs> ogromny ból i przeszkadzało w funkcjonowaniu, ale to nic, jakoś, tak jak powiedziałam, po tabletce było już dobrze. Zasnęłam, wyspałam się, mamy nowy, piękny dzień, słonko świeci, ja czuję się świetnie, zjadłam normalne śniadanie, nie takie, wiecie, w biegu, ani w drodze. Zaraz zabieram się za zrobienie drugiego śniadanka. Wam już puściłam filmik z paczką niespodzianką od Ulki, którą serdecznie pozdrawiam. I co jeszcze? Nie ma dzisiaj jako takich planów. Myślałam, żeby jeszcze zrobić sobie trening, póki młodzież śpi, na Orbitreku, ale powiem Wam, że ostatnio, bo ja Wam chyba tego nie mówiłam, ostatnio weszłam na Orbitreka i 5 minut ćwiczeń. Myślałam, że ducha wyzionę. To nie to, że ja nie mam kondycji, bo ja cały czas jestem w ruchu i tak dalej. Ale chodziło o to, że moje serce zaczęło mi tak napierniczać, słuchajcie, tak mi waliło, że myślałam, że wyskoczy. Dlatego stwierdziłam, nie, dobra. I nie miałam strasznie takiej, wiecie, nie miałam szybkiego tempa. To jest najśmieszniejsze. No fakt faktem było też wtedy duszno, więc to może też się skumulowało, nie wiem. Może starość, nie radość. Trzeba też to wziąć pod uwagę, ale to nic, ja się nie poddaję, zawsze będzie jakiś trening, to nie jest tak, że ja sobie, wiecie, teraz pofolguję. Ta waga gdzieś tam powoli spada, może nie spada w takim tempie, jakim bym sobie życzyła i jakbym chciała już teraz, natychmiast, bo to nie o to chodzi. Ja dałam sobie ten rok. Jeżeli się uda, to się uda, jeżeli nie, to nie będę na siłę gdzieś tam walczyła, wiecie, i tak dalej, bo to nie sposób zgubić, nie wiem, 10-15 kilo w miesiąc, bo tak się da, ale sukcesem jest utrzymać wagę, do której się jeżeli się już dąży do tej wagi i się tą wagę utrzyma, to sukcesem właśnie jest utrzymanie, Boże, zaplątałam. Ogólnie chodzi o to, że po prostu sukcesem największym jest utrzymanie upragnionej wagi. I to jest najważniejsze. To, że człowiek schudnie, też jest wielkim sukcesem, bo ludzie chudną wiele, wiele kilogramów i brawo dla nich za to. Ja nie mam aż tak dużo, bo 10 kilo Do takiej wagi, która mnie zadowoli. Także też inaczej, wiadomo, im człowiek starszy, ten organizm inaczej to wszystko spala, inaczej to wszystko funkcjonuje, ale to nic, ja się nie poddaję. No, także zmykam coś jeszcze porobić i być może do Was odezwę się później. Zaczniemy od swatchy. Tak prezentują się kolorki nowej paletki. A paletka, słuchajcie, lemon. Ojej. Była już otwarta i co? Nie chce się otworzyć, słuchajcie. Tak wygląda paletka z AliExpress. Długo, długo, słuchajcie, chorowałam na takie właśnie żółte kolory. I mamy tutaj, jak widać, żółty. Troszeczkę ten brokat, on taki dziwny jest, bo jak go nałożyłam na rękę, to po prostu częściowo on został, a w większej części został jednak na palcu. Zobaczymy, jak na oku będzie się sprawował. Koszt tej paletki, już Wam mówię, po ile były te cienie. Ja mam taką, wiecie, rozpiskę, na której wszystko mam podane, co kiedy kupiłam, zamówiłam i tak dalej. Ja tak w takim półzgięciu, bo tu mam najlepsze chyba światło, a reszta wszędzie ciemno, a nie będę świateł zapalała w domu. Cienie zamówiłam, słuchajcie, 11 maja, czyli mamy 2 miesiące. 2 miesiące, bo one przyszły wczoraj. Wczoraj był 13, czyli cienie kosztowały 17 zł i 4 grosze. I była darmowa przesyłka. Za przesyłkę nic nie płaciłam. Także 2 miesiące to tak wiecie, nie jest tak aż źle. Bądź co bądź było zastrzeżone w zamówieniu od 30 do 70 dni, więc spodziewałam się i tak sierpień albo wrzesień. Bo to tak mówię, dobra, nie no sierpień, tak, no bo to 70 dni. Dajcie znać, jeżeli któraś z Was miała bądź ma tą paletkę i może coś na jej temat powiedzieć. Ona jest fajna, bo tutaj ma magnesy, widać takie wytłoczone coś, widać i u góry też. Także zobaczymy, jak ona się na oku sprawdzi. Na pewno przetestuję ją jutro, tak mi się wydaje, ale coś tam w planie jest. Także w ogóle z tymi zamówieniami AliExpress i całą tą informacją, że paczka ma przyjść i tak dalej, to są jaja totalne dla mnie bynajmniej, bo patrząc w moim zamówieniu na tą historię zamówień, weszłam To było tak, słuchajcie. Dostałam maila, że paczka zostanie dostarczona. Weszłam sobie, zobaczyłam, jaka paczka, wyskoczyło mi, że właśnie paletka i wtedy weszłam na swoją stronę na AliExpress, historia zamówień. Wchodzę w tę moją paletkę, słuchajcie, chcąc sprawdzić, na jakim etapie to jest, no bo tu przyszło, że będzie dostarczona, a tutaj wchodzę i wyobraźcie sobie, że informacja była na etapie, że dopiero opuściła kraj wysyłki. A ja już ją miałam. Także jakbym miała się tym sugerować, to pewnie czekałabym długo na każdą jedną paczkę, dlatego zaglądam tam sporadycznie od czasu do czasu, tylko ewentualnie odhaczając, że już tą przesyłkę mam, żeby oni też wiedzieli, że ta przesyłka już jest i nie czekali, przypuśćmy, tych 70 dni, wiecie, przysłowiowych i później nie pisali do mnie SMS-a. Także ja czekam na kilka jeszcze przesyłek. Troszeczkę tego będzie, mam nadzieję, że do końca roku kalendarzowego z wszystkim się wyrobią. Z wszystkim się wyrobią. I mam jeszcze kilka rzeczy na oku. Czekam najbardziej na jedną przesyłkę i mam nadzieję, że może w końcu przyjdzie, bo jestem bardzo ciekawa tego i bardzo chciałabym Wam pokazać ten produkt, ale nie chcę za bardzo teraz o nim jeszcze mówić. Dopiero jak przyjdzie, to Wam o wszystkim powiem, także no.